Okej, jak stąd do UK, nie ma nikt wątpliwości. No pain, no gain, twoi byli są zazdrośni. No way, no way, dzisiaj nie będziemy pościć. Lubię, jak jest okej. Siema, tu Smolasty. Wejdź do gry podczas Game Garage Playoffs w CCC i dowolnie miksuj buty oraz plecaki od kultowych marek. Adidas, Puma, Champion, Reebok, Fila, Converse i Vans. Więcej info w sklepach CCC, aplikacji i na ccc.eu.
Grajcie w kolory z Somersby. Spragniony wyzwań? Somersby pociąga za sznurki. Graj w kolory i wygraj aż 50 tysięcy złotych na odpicowanie swojej loży chilloutu.
Odkryj nawilżenie Nivea Soft, jeszcze. Poczuj nawilżenie i odświeżenie Nivea Soft.
Chmelowym smaku. Ruszyli! Żatecki pnie się w górę po zwycięstwo. Wybornie balansuje smakiem. A przeciwników, o, pokonała goryczka. Żatecki chmel jest już na szczycie i... Tak! Wygrywa najlepszym smakiem! Żatecki mistrzowski chmel.
Poznaj nowe 0%, zero pośpiechu. Tylko pyszne orzeźwienie. Pełne smaku i owocowości. Spróbuj nowe Somersby Mandarin.
Już na telewizja nie nada macie 2, który nie jest na niego gotowy, nie musi wyglądać na bardzo stary. Upewnij się zatem, że nie kupujesz telewizora z poprzedniej epoki. Zapytaj sprzedawcę o DVB T2 Heft.